To całkiem nowy program. Ścisła współpraca między nami i Langley. Nazywa się Grupa Bojowa KOS.
Potrzebuję czasu.
Zdrowiej, byle szybko. Świat się wali na naszych oczach. Voodoo z chłopakami będą mieli co robić. Tak, wchodzi w to.
Voodoo, jak wygląda sytuacja? Piraci porwali kapitana, kiedy byliśmy zajęci na brzegu. I chcą forsy, jak zwykle.
Domyślam się, że jej nie dostaną.
Nie tym razem. Jeśli kapitan znajdzie się w niebezpieczeństwie, można użyć broni.
Trzech chudzielców z kałachami na rozhuśtanej łajbie to nie jest bezpośrednie niebezpieczeństwo?
Ej, co ja mogę? Komuś się wydaje, że można ten problem rozwiązać legalnie.
Chudzielcy zaczynają się denerwować, Voodoo. Kłócą się i tłuką kapitana. Nie jest dobrze.
Przyjąłem. Nerwy powodują ruch, a ruch to dla nas szansa. Takie są zasady. Czekamy. Tyk, na mój znak wystrzel flarę nad łodzią. Rozwalimy skurwieli, jak tylko się pokażą. Teraz. Stamp, my pilnujemy sterówki. Dingo, obserwuj włas na dziobie. Okej. Stamp, ja biorę tego z lewej. Ty gościa z kapitanem. Stamp strzela pierwszy.
Zakładnik.
Ognia. Dobra robota. Dajcie tam ludzi. No, Stamp, zajebisty strzał. Zero ruchu na podczerwieni.
Kapitanie, co z panem?
Jest czysto! Trzy potwierdzone trafienia, zakładnik bezpieczny. Wygląda okej. Ma parę zadrapań, nie jest roztrzęsiony, ale nic mu nie będzie.
Na pokład z nim. Niech zajmą się nim lekarze. Dobra robota.
Przyjąłem, zaraz u was będziemy.
Tak się rozwiązuje trudne sytuacje.
Dobrze wam ostatnio poszło, Voodoo. Chyba trafiliśmy na coś konkretnego. Bądźcie w gotowości, możliwe, że będę miał dla was robotę.
Przyjąłem, Dusty.
Na obraz trzeba będzie trochę poczekać. Są jakieś problemy z pogodą.
Nadchodzi burza.
Czerwone czy zielone?
Zielone, brachu, zawsze zielone. Mamy do czynienia z pentrytem. Ten z Madrytu ma podobny skład do użytego w najnowszych atakach, o których nie mówią jeszcze w mediach.
Czyli związek istnieje i Saad al-Din macza w tym palce.
Zobaczymy, skurwiel zapadł się pod ziemię. Ale paru rzeczy się dowiedzieliśmy. Według wywiadu za przerzutem pentrytu przez obszary plemienne do kurierów w Afganistanie i dalej stoi osobnik znany jako kleryk.
Brzmi tajemniczo i groźnie. To co? Spróbujemy do niego dotrzeć.
Tylko pamiętajcie, to Pakistan. Jest linia, której nie mamy prawa przekroczyć.
Jak bardzo możemy się do niej zbliżyć?
Aż przybrudzicie sobie buty kredą. Sprawdź maila. Szukacie Faraza Iqbal Khana. To handlarz bronią, który chce awansować do pierwszej ligi. Ma dostęp do wszystkiego, od podrabianych kałachów i ruskiej optyki po komórki i czarnorynkowego kebaba.
Czemu on?
Ajab go obserwował i ostatnio Faraz się uaktywnił. Widujemy coraz więcej nowoczesnego sprzętu. No i jest pentryt. Pamiętajcie, możecie liczyć tylko na siebie. Ajab ma na pieńku z pakistańskim wywiadem. Dlatego za nic w świecie nie dajcie się złapać. Spotkajcie się z Ajabem. Waszym celem jest Faraz. Macie go znaleźć. Będę w kontakcie.